Ile czasu poświęcasz na przygotowanie kilku ofert dla jednego klienta? Wyobraź sobie, że teraz jest to możliwe w kilka minut, tylko w jednym narzędziu. Ofertowanie, sprzedaż i obsługa klienta. Cały proces w jednym miejscu. Po zalogowaniu na osobiste konto możesz w prosty sposób dostosować ofertę ubezpieczeniową do potrzeb swojego klienta. Pamiętaj, że z nami możesz czuć się bezpiecznie, bo RODO i I D D masz z głowy. Klient wyjeżdża na wakacje za granicę lub kupił samochód i potrzebuje kompleksowego ubezpieczenia? Żaden problem. Wystarczy kilka kliknięć, aby zawrzeć wszystkie jego oczekiwania i otrzymać spis towarzystw ubezpieczeniowych, które spełniają te warunki. Podczas obsługi klienta masz do dyspozycji system ofertujący, dzięki któremu możesz szybko i łatwo dostosować propozycje do potrzeb klienta. Zobacz, jakie to proste. System przedstawi Ci listę towarzystw, które spełniają te wymagania i to w czasie rzeczywistym. Śmiało możesz modyfikować parametry oferty, aby odzwierciedlała oczekiwania Twojego klienta. Przed wystawieniem polisy upewnij się, czy wszystko się zgadza. Przekaż klientowi kartę produktu oraz ogólne warunki ubezpieczenia. Polisę otrzymujesz online bezpośrednio z Towarzystwa Ubezpieczeń. Przekazujesz ją klientowi i gotowe. Ofertowanie, sprzedaż i obsługa klienta. Cały proces w jednym miejscu.